W powiecie Opole Lubelskie. Im sady wyżej położone, tym jest mniej uszkodzeń. Nie dotyczy to rejonu Radzynia, Siedlec, Konstantynowa, czyli wschodnich rejonów Polski, ponieważ tamte uszkodzenia są wszędzie, niezależnie gdzie, do którego sadu się wejdzie. Stopień uszkodzeń, jeśli chodzi o jabłonie, jest ogromnie zróżnicowany. Odmiany, gdzie uszkodzenia są największe, to są Szampion, Idared, Elize i Jonagoldy. Nieco mniej jest na Golden Deliciousie, jeszcze mniej jest na Ligolu, a jedyna odmiana, która nie ma w ogóle uszkodzeń, niestety mamy jej bardzo mało, to jest Honey Crisp. Nie ma żadnych uszkodzeń. Na czym polegają te uszkodzenia? Przede wszystkim jest to uszkodzenie kambium, czyli tej warstewki, która znajduje się w jednorocznych pędach pomiędzy drewnem a łykiem. Jest to uszkodzenie pąka kwiatowego, jeśli chodzi o same jabłonie, podstawy pąka. Natomiast jeśli chodzi o brzoskwinie, śliwy, wiśnie, czereśnie, nawet grusze, jest to przemarznięty słupek. Jak idealnie równo wzdłuż przekroimy pąka, to widzimy taką czarną niteczkę. Niestety te zdjęcia, ja nie jestem najlepszym fotografem Morelli. Tutaj no, są nieczytelne, niewidoczne. Kiedy one powstały, te uszkodzenia? Więc pierwsza noc, jak stacja Davisa, którą mam zainstalowaną w domu, zapamiętała, zapisała temperaturę, to z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego listopada o godzinie siódmej rano, to była pierwsza noc z takimi większymi mrozami, było minus dziesięć i siedem i kolejna noc, czyli z trzydziestego listopada na pierwszego grudnia, było od, od razu minus dziewiętnaście i siedem. U mnie. Państwo wiecie, że mieszkam w Sośniczanach. Ta stacja jest położona co najmniej pięć metrów wyżej niż sady, które są powiedzmy w Ciszycy, Kamieńcu, Bogorii Skotnickiej czy Skotnikach. U Państwa mogło być wówczas i minus dwadzieścia cztery stopnie. I to nie jest temperatura, która no, przy normalnym układzie warunków poprzednio, czyli w miesiącu listopadzie całym, Powinna dokonać tego typu uszkodzeń. Dlaczego do tych uszkodzeń doszło? Otóż na skutek dużej ilości opadów atmosferycznych w ubiegłym roku poziom wody, generalnie w całej Polsce, poziom wody gruntowej podniósł się o ponad metr. Było bardzo dobre uwodnienie. Listopad był miesiącem ciepłym. Gleba nie zamarzła do tych mrozów, czyli nie poszedł sygnał od korzeni, by sprowadzić soki. I ta woda została w komórkach i ona spowodowała właśnie tego typu uszkodzenia. To są uszkodzenia ode mnie z sadu, natomiast jak się patrzy po pędach z tych map nadwiślańskich, z tych sadów, no proszę Państwa, to naprawdę wygląda dużo gorzej. I teraz, gdzie możemy mówić o jakiejś bioregeneracji? Bioregeneracja niewiele da w tych gatunkach, gdzie mamy przemrożone słupki. Bo jeśli ten słupek, komórki zostały zabite, on jest czarny, to tu nie ma mowy o tym, żebyśmy mogli doprowadzić do bioregeneracji jakiejkolwiek. Natomiast o jabłonie możemy powalczyć. O jabłonie możemy powalczyć i ja bym Państwu podpowiadał, by przymierzyć się do tego typu zabiegów, do takiego harmonogramu. W ogóle uszkodzone komórki, czy to jest podstawa pąka, czy to jest kambium, czyli wzdłuż całego pędu ta warstwa pomiędzy łykiem a drewnem, yy, powodują przerwanie ciągów transportowych soków. Ja bym Państwu proponował, by w momencie, kiedy ta część substancji zapasowa, jaka jest w pąkach, ruszy, pąki zaczną pękać, nabrzmiewać, zastosować jednoprocentowy roztwór saletry potasowej, dodać do tego chelat cynku i wspomóc to na koniec niewielką dawką asahi. O roli cynku było tu już dzisiaj dużo mówione. Saletra potasowa jest nawozem bardzo agresywnym, bardzo szybko wnika, praktycznie w ciągu trzech do sześciu godzin ona się znajdzie w komórkach. Potas jest tym składnikiem, który reguluje transport wody, to Państwo wiecie, i soku, czyli zbudujemy taką pompę. Natomiast dodatek tego asahi powinno spowodować dwie rzeczy, że pod pękniętymi ściankami komórkowymi cytoplazma się zagęści, utworzy taką Zagęszczoną warstwę, która będzie uniemożliwiać wyparowywanie wody z tych komórek, a z drugiej strony ta chromatyna z Asahi powinna spowodować szybsze przekazywanie molekuł poszczególnych pierwiastków z komórki do komórki. Drugi zabieg podobny proponowałbym zrobić w okresie mysiego ucha, czyli dać jednoprocentowy roztwór saletry potasowej z dodatkiem preparatu Asahi, tego regulatora. Trzeci zabieg w zielonym pąku, jedną drugą litrę G A cztery plus siedem, o której mówił pan profesor. Pan profesor pokazywał Państwu dawkę zero przecinek dwadzieścia pięć litra, ale mówił o działaniu na wydłużenie kwitnienia, na polepszenie zapłodnienia. My tutaj chcemy dzięki większej dawce G A cztery plus siedem utworzyć jak gdyby z drogi jednokierunkowej autostradę dla transportu soków. Dlatego ta dawka moim zdaniem powinna być większa i dodajemy do tego nawóz zawierający magnez i chelat boru. W różowym pąku dajemy nawóz algowy. Tych produktów też jest na rynku już w tej chwili ogromnie dużo. Nawóz zawierający fosfor, najlepiej fosfor w formach organicznych, który dostarcza najwięcej energii, ale jednocześnie fosfor w formach organicznych jest budulcem fosfolipidów. Fosfolipidy z kolei, jeśli są już zbudowane jak gdyby w komórkach, to tworzą się chromosomy, czyli następują, następuje odbudowa komórek i do tego dodajemy również chelat boru, po to wszystko, żebyśmy mieli odpowiednią żywotność pyłku, odpowiednie wyniesienie znamienia słupka, czyli gotowość do zapłodnienia. W samo kwitnienie dajemy drugą dawkę G A cztery plus siedem plus połowę dawki chelatu boru. No i po kwitnieniu nawóz algowy, nawóz zawierający fosfor organiczny i dla tych czterech odmian, o których tu pan Marcin mówił, czyli jest to Golden Delicious, jest to Pinowa, jest to Champion, jest to Idared, odmian, które potrzebują bardzo dużo magnezu, dodajemy również magnez. Tuż po kwitnieniu te dawki regalisu, o których mówił pan profesor, żeby nie dopuścić do nadmiernego opadania zawiązków.
To byłby ten program. Nie wiem, czy zatrzymać jeszcze tablicę, bo widzę, że Państwo spisujecie to. Uważam, że ten sposób podejścia w tych sadach, w których są uszkodzenia mrozowe, jest najlepszy. Nie mówię, że wszystkie sady mają te uszkodzenia, proszę Państwa. Im są wyżej położone sady, to są takie sytuacje, że tych uszkodzeń praktycznie u nas nie ma. Ale jeśli chodzi o te dolne wioski, czy nawet tak jak u nas, u mnie w Sośniczanach, to i Szampion, i Jonagoldy, i Daret, i Topaz, którego mam, no mają e, spore uszkodzenia i to nie tylko u nasady pąka, ale również kambium na jednorocznych pędach. Te uszkodzenia będą w innym stopniu na gałęziach trzyletnich i starszych, w innym na dwuletnich, a w innym na jednorocznych. Więc jak Państwo będziecie to kroić i sprawdzać, to starajcie się Państwo zwracać również na wiek, z której gałązki Państwo to pobraliście, żeby mieć taką średnią dla, dla swojego sadu i jeśli są niewielkie uszkodzenia, to praktycznie wystarczy zrobić tylko te dwa zabiegi. I to powinno pomóc, ale jeśli są tak duże, jak są na terenie tych dolnych wiosek, to, to musicie Państwo zrobić cały program.